Gdzie mój kochany, a gdzie? Czy przyjdzie do mnie, czy nie? Wołanie usłysz me, wołanie usłysz me, wołanie usłysz me, wołanie usłysz me. Kupalnocka nastała, dziewczyna chłopca szukała. Wianeczek piękny uwiła i w zimną wodę rzuciła. Wianeczek piękny uwiła i w zimną wodę rzuciła. Gdzie mój kochany, a gdzie? Czy przyjdzie do mnie, czy nie? Wołanie usłysz me, wołanie usłysz me, wołanie usłysz me, wołanie usłysz me. Wianeczku, wianeczku ty, do mego lubego płyń, niech woda kwiaty twe do jego serca śle. Niech woda kwiaty twe do jego serca śle. Gdzie mój kochany, a gdzie? Czy przyjdzie do mnie, czy nie? Wołanie usłysz me, wołanie usłysz me, wołanie usłysz me, wołanie usłysz me. Chłopca takiego jak chcę, co będzie miłował mnie, niech prędko powie, że żyć mu beze mnie źle. Niech prędko powie, że żyć mu beze mnie źle. Gdzie mój kochany, a gdzie? Czy przyjdzie do mnie, czy nie? Wołanie usłysz me, wołanie usłysz me, wołanie usłysz me, wołanie usłysz me. Ach wodo, ach wodo ma, w tobie nadzieja cała, że chłopca mego znasz i jemu wianek dasz. Że chłopca mego znasz i jemu wianek dasz. Gdzie mój kochany, a gdzie? Czy przyjdzie do mnie, czy nie? Wołanie usłysz me, wołanie usłysz me, wołanie usłysz me, wołanie Usłysz me. Rosły kwiatuszki w ogrodzie, a teraz płyną po wodzie. Ładne kwiatuszki uwiły, razem na wodę puściły. Ładne kwiatuszki uwiły, razem na wodę puściły. Płynie wianeczek po fali, a zapłyńże jak najdalej. Jeśli się wianek zatrzyma, będziesz samotna dziewczyna. Jeśli się wianek zatrzyma, będziesz samotna dziewczyna. Płyńcie wianeczki wokoło, będzie mi w życiu wesoło. Wianeczek dalej popłynie, to się w tym roku ożynie. Wianeczek dalej popłynie, to się w tym roku ożynie. Płyńcie wianeczki równiutko, będzie nam w życiu słodziutko. Który z was wianek zdobędzie, ten twoim na zawsze będzie. Który z was wianek zdobędzie, ten twoim na zawsze będzie. Który wianuszek od boku, ta panna lubi chłopaków. Wianeczka zapach nie mięta, panna przez chłopca już wzięta. Wianeczka zapach nie mięta, panna przez chłopca już wzięta.